Cześć. Dzisiaj się biorę dalej za D R-kę. Później tam jeszcze mam samochód do dezynfekcji, ale to sobie zrobię później. A tutaj chcę, kurczę, żeby mi tej reklamówki nie wywiało. Już wieje, widzę, że rękawice sobie tylko ubiorę. Fajny sposób widziałem na yy, nasączanie filtra powietrza olejem. Oj, ale teraz na jakim kanale, żebym nie skłamał. Chyba Enduro Concept Garage. Więc także filtr do reklamówki. Będziecie tu coś widzieć? O, tak lepiej będzie. Tu go jeszcze musiałem kleić, bo był pęknięty. Po klejeniu go nitką tutaj schwyciłem, żeby się nie rozszedł. No ale filtr generalnie domyłem. Teraz już żadnych tam lewych otworów nie ma, ale i tak muszę zamówić nowy. I teraz tak, trochę oleju po filtrze. O, kurde, mi tu poleciało po tej bańce. Zaraz muszę to wytrzeć, bo ten olej jest strasznie lepki. Zobaczymy, czy to wystarczy. I teraz tak, zamykamy reklamówkę i ciśniemy w tej folii. Patrzę, jeszcze będzie trzeba dodać. Chociaż nie, bo to jeszcze tutaj, żeby po całości się to rozeszło. A przedtem to filtr, mówię, ktoś... Kurczę, kamerę podnieśmy trochę niżej. Przedtem to ktoś airbox tylko od góry otwierał i ten filtr olejem polewał tak z góry, takim czerwonym jak do dwusuwów do mieszanki. Ja nie pomyślałem, bo wczoraj sobie gogle zamawiałem. Mogłem od razu filtr też wziąć. Nową taką gąbkę. To jest ogólnie dostępne.
No, trudno, na razie tego zmontuję. O, już wszystko jest uklejone, ale jeszcze trochę, kurczę, teraz co? Cały ja się kleję. Szmaty pewnie tu jakieś nie znajdę, znajdę jeszcze, dobra, coś tu jest jakieś już usmarowane, ale trochę oleju jeszcze muszę dolać. Klei się ten olej, kurczę, że no jak ktoś mądry nad tym myślał i taki widocznie musi być, <clears throat> żeby swoją rolę spełniał. A jak tak już, że cały będzie przekolorowany na równo, no to znaczy, że cały tym olejem jest już dobrze napity. Jeszcze sobie tu zajrzę. No, elegancko. Ciec to nie będzie, ale prawidłowo jest zrobione. Kurczę. Teraz tylko jak to do środka się z tym zmieścić, kurde, bo to właśnie nie wiem, czy <clears throat> tutaj tą gąbkę nawlec na to i wtedy do środka. Nie wiem, czy to mi tam przejdzie wszystko. Czy najpierw ten kosz założyć tam w airboxie? Spróbujemy tak. Pierwszy raz to robię. Ściągnąć to tam wyciągnąłem, bo to wszystko uświnione bez problemu. No, popróbujemy. Kurczę, gdzie tutaj jest teraz to oczko, żeby w osi stanęło.
No nie wiem, czy to tak ma być. Tamten kosz czuję, że na miejsce wskoczył. Teraz tylko kwestia śrubką tam dobrze trafić. Ja już widzę, że będzie problem. Dobra, rękawice i tak muszę ściągnąć. Przynajmniej jedną. To pewnie i tak muszę pierwsze ze śrubką pchać, bo tak to tam nie ma dojścia. Przeszło, przeszło, dobra. Później się pójdę umyć. Kurde. Teraz trafić na gwint. <clears throat> To też nie takie hop siup. To wszystko z ręki ucieka tłuste. No nie łapie. A, tu jest wyżej kawałek chyba. Czy jeszcze nie łapie? Łapie już, o. Za bardzo go na dół ścisnąłem. Dobra, tu już jest. To na razie się wyłączę i idę ręce umyć. Dobra, teraz jedziemy z pokrywą na zawory, bo pierwsze pokrywę i później dopiero, kurczę, żebym to tutaj dobrze wycelował. O. Muszę poszukać sobie jeszcze, kupić klucz dynamometryczny taki mały. Tam nie wiem w jakim zakresie, no ale tak do pięćdziesiąt newtonometrów myślę.
Żeby tutaj nie poprzeciągać gwintów, bo to głowica aluminiowa, zresztą nie tylko tutaj, bo to mam duży taki, o kurczę, ale dobra, te już pójdą z tamtej strony. I, i co? I dziesiątkę, dziesiątkę nasadkę. O. Nie wiem, co tu będziecie pod słońce widzieć. Coś tam będzie widać. Tutaj śrub od groma. Jedne są nasze, dwie są tylko dłuższe. Że to wykręcając tak obejrzałem sobie, poukładałem, bo jak są różnej długości śruby, to tam przeważnie jakiś karton biorę, pudełko, otwory gwoździem czy śrubokrętem, tak jak są, rozkład śrub, no i wtedy wkładam te śruby po kolei, tak mam poznaczone gdzie przód, gdzie tył, że to jak mówię jest kilka różnych tych długości, no to nie ma problemu wtedy, żeby to się pomieścić, tylko kurde, tak patrzę teraz, tej tu nie przełożę, bo śrubokręt, nie wiem co to tutaj, ła, w głowicy jest jakiś taki pierdolnik. O, to tutaj do środka kanał idzie, pewnie świeca żarowa. <laughs> Tak, w pokrywie zaworów i w benzyniaku. Żarty żartami, ale co to było? To nie wiem. Tutaj jeszcze mi brakuje. Nie ma. Jest mocowanie silnika z dwóch blach, taki wieszak, stąd do pokrywy zaworowej. No i kurczę, prędzej czy później to i tak go założę, jak gdzieś trafię coś takiego. Bo to zawsze mówię, no sztab inżynierów myślał nad tym. No to niech będzie tak, jak ma być.
O. Tam jest do dupy kręcić tutaj, bo mówię, wystaje jakaś piątka, piątka szpilka. Ona jest osadzona w gumowym takim kołku, który jest tutaj w otworze w pokrywie zaworów. No i tu taką blachą jest, to ta śrubka chodzi. Co to tutaj, do czego to służy, to mówię, nie wiem. O, najpierw tak, z drugiej strony też najpierw ręką. Śmiesznie, bo yy, dźwigienki zaworowe są na yy, wałkach osadzone tutaj na tym, w pokrywie zaworów, że jak się pokrywę ściąga, no to klawiatura zostaje w pokrywie. Zawory ze sprężynami są gołe w głowicy. Kurde, nie w tą stronę. Dobra, zaczniemy od środka. Nie za ostro. Małą grzechotką jedna czwarta cala kręcę. Tutaj krzywdy nie zrobię temu. Gdzie tam pod palcem muszę pomacać, gdzie następna. Co to mi się tu klei? Dobra, idziemy tamte dwie. Na tych, co teraz tutaj kręcę, to są właśnie osadzone tu i tu. To są te wałki z dźwigienkami.
No dobra. Myślę, olej tutaj nie będzie ciec. Nie, to to chyba mi kurczę uciekło gdzieś spod palca. A lepiej nie przedobrzyć. Tutaj jest okienko takie rewizyjne do sprawdzania yy, rozrząd jak się składa, wałek jak stoi. Napinacz. Wczoraj łańcuszek napiąłem. Się odkręca tutaj tą kontrę. Nakrętka jest na dwanaście klucz, śrubokrętem się luzuje tą śrubę tutaj trzpieniową. Odpuszczamy, jest wałek taki na sprężynie. Jak odpuścimy, no to sprężyna ten wałek dopycha do tego, do napinacza. Luz wykasowało, dokręcamy, kontrujemy. Brakuje mi tutaj tego grzybka na sanie i to muszę z czegoś patrzeć takie. Aha, jeszcze tutaj gdzieś kapsel do, do tego muszę. Kapsel, kapsel, kapsel. A gdzie to będzie on teraz? Hmm. Od razu to można na zębatkę osłonę. Albo on nawet jest gdzieś tutaj. Kurczę. Się go gdzieś tutaj nie położyłem na... Aha, jest. Gumowy, on jest tylko tutaj wciskany. Tylko żeby to jeszcze prosto chciał wejść. Kurde. Młotek jakiś bym musiał mieć. Czekaj, muszę patrzeć ślady, czy to jak on tu kiedyś był. Mogłem go, kurde, no coś z poślizgiem tutaj dać. O, już będzie. Dobra, to teraz kurczę, co to tak dokręcone? Ósemka, kluczyk, nie mam tutaj ósemki nasadki.
Dobra, to sobie zostawimy na później. No nie wykręcę ręką. Tu gdzieś się poci, patrzę, już drugi czy trzeci raz wycieram. Prawdopodobnie uszczelka pod cylindrem jest do wymiany. Ale to zobaczę w trakcie, co to tam, jak wygląda, ale mówię, ona tutaj taka wyszła aż <clears throat> z tego pewnie ktoś za ostro tutaj dociągnął nakrętki na tych szpilkach. No i uszczelka przycięta. Teraz tak, tu sobie odkręcimy rewizję. Tu bym musiał jeszcze też na ten imbusem. Kurczę, gdzie ja teraz imbusy? Mam, oj, za duży bajzel tutaj już jest, ale jeszcze trochę myślę i się... Dobra, idę do tego w kotłowni pewnie.